Na początku tego odcinka mamy dla chłopaków niespodziankę. Są to dwie paczki. Wiecie, co to może być?
Nie.
Oni jeszcze nie wiedzą, więc czekajcie tutaj, dobra? Czekajcie w tym miejscu. Ja idę do garażu, przyniosę te paki.
Jak myślisz, co może być w takiej dużej paczce?
Nie wiem.
Chyba nie? Zamknięte oczy.
Mam dwie paczki, zamknijcie.
Zamknij oczy.
Paczki!
Zamknijcie oczy.
Lubię oczy. Lubię! Już wystarczy paczek?
Nie, jeszcze.
Otwórz, Julek!
Motor?
Co?
Motor. Motory chyba.
Co to jest?
Motor.
A nawet dwa motory! Mamy dwa motory, o których wam dzisiaj w odcinku opowiemy.
A dlaczego dwa motory?
Na początku... E, może dlatego, że was jest dwóch. Ale jako że zaproponowano nam testy tych motorów, e, to ja powiedziałem, że możemy testować, ale w dwójkę. Że jeden syn nie będzie sam testował, bo testy będą e, nierealne.
Paczki!
<laughs> Więc po prostu zaraz w tym odcinku będziemy otwierać te dwa motory, składać je i opowiadać wam, co z nimi jest.
Motory jest!
Więc co? Otwieramy?
Tak.
Cieszycie się? Najczęściej ja najbardziej się jaram tym składaniem tych sprzętów.
Tak. Motory!
Chłopaczki oczywiście później tą jazdą, ale jak widzieliście już na naszym kanale, testowaliśmy mnóstwo różnorakich sprzętów, pojazdów i tym podobne, więc to będzie kolejny. Jestem zawsze ciekawy, w jakich częściach to przychodzi, jak bardzo to trzeba składać.
O ja.
Ej, w kartonie naprawdę dwie części w sumie, znaczy dwie. Cały motor,
Motor. A jedno koło.
koło, pompowane i w kartonie mamy również yy, części jakieś. Teraz będziemy składać.
A, a to tutaj?
Ej, ten...
Tutaj jest drugi, no.
O nie.
Witek tak kocha motory. Pokaż, co masz w ręce.
E, ja mam szybko potole.
Fajnie oni to wszystko zawsze pakują, bo już tak jak powiedziałem, trochę tych rowerów, motorów przetestowaliśmy i zawsze to jest tak fajnie, sprytnie popakowane, że nawet nie wiadomo, co to przyszło.
A tutaj nie ma kierownicy, może to jest kierownica.
Co to jest? Bak jakiś, błotnik, instrukcja obsługi, dzisiaj z niej skorzystamy.
Może to będzie tutaj właśnie.
No.
Potoli, potoli.
O, taki bak ala, tak? Mamy już podnóżki, mamy już zamontowane przednie koło, teraz montujemy błotnik. Fajny, nie jest taki zbyt ciężki, można go podnieść dwoma rękami.
Się potoli, potoli się.
Tylko jak widzę, najprawdopodobniej akumulator ma tutaj. Odpakowujemy motor Witka teraz, zobaczymy, jaki ma kolor, bo dokładnie nie pamiętam, jaki zamówiłem. Teraz zamontujemy sobie nóżkę, <laughs> patrzcie, jaka mini nóżka, mini nóżka do motoru.
Ehehehe.
Ale fajnie, bo będziemy się mogli sobie nóżkę odłożyć. Ej, czekajcie, bo brakuje mi takiej śrubki, Julek.
A tak. Jaki?
Takiej. Masz drugą gdzieś taką śrubkę? O, tu jest, dobra, znalazłem. Dobra, kierownicę mamy.
A gdzie to było?
Odpala... Czekaj jeszcze raz. Odpalamy.
Tak.
Uwaga.
<laughs>
<laughs> Chodzi jak... Uwaga, damy mu.
Tak.
<laughs> Chodzi na zimnym, uwaga. Uwaga, daj, daj mu gazu, Jula.
Daj, tak.
Tu, tu masz.
Gdzie?
No. Tutaj jest kolejna atrakcja tego sprzętu. Wlewamy wodę do rury wydechowej.
I nie wiem, co stanie się, prawda?
Nie wie... O, za dużo. Nie wiesz, co się stanie?
Nie.
To patrz, to ja ci pokażę, co się stanie.
A tą szklankę suńcie.
Patrz, tu leci normalnie. Dym z rury wydechowej, patrzcie, tu lepiej widać. Z tego.
A z tego też.
No, patrz.
Dymi.
Uwaga, tata jedzie na wycieczkę.
Wojtek, nie po domu.
Uwaga.
Nie.
<laughs> Hamulec, ale hamulec coś w ogóle nie hamuje. <laughs> Bawi mnie to. Zróbcie miejsce, uwaga, tu miejsce możesz zrobić.
Zrobimy miejsce.
Uwaga. Ale super ma reakcję na gaz tym dźwiękiem.
Jedziesz?
Ostatnia chińska śrubka i coś mi nie idzie. Nie wiem dlaczego. Jakiś gwint jest dziwny. Ale teraz już możemy oficjalnie powiedzieć, moi drodzy, że szukamy, szukamy ekipy, która zbuduje nam nowy garaż.
Dlaczego nowy?
Jakikolwiek. A gdzie my to wszystko pomieścimy? Nam już się teraz rzeczy nie mieszczą, a doszły dwa motory. Mamy dwa elektryczne rowery, cztery elektryczne rowery, dwie elektryczne hulajnogi, dwa go-karty, betkę i mnóstwo innych rzeczy.
Dwa wózki, sześć fotelików samochodowych.
I szukamy... I szukamy teraz nowego garażu, a jak nie, to zrobimy później wyprzedaż garażową, ale nie, poważnie, szukamy coś takiego, żeby jakieś rozwiązania obok domu, żeby postawić i żeby móc tak do takiego blaszaka wszystko chować, takie sprzęty jak na przykład te motory. Drugą.
Co?
I dymek leci.
O nie!
Ty będziesz miał odpakowany.
Teraz składamy drugi, jako że składanie jest mega analogiczne, to już wam tego nie pokazujemy.
Ja mam, ja mam gumę, ja mam gumę.
Dość proste.
Ja mam gumę.
Ale jakby ktoś pytał, dlaczego dwa, no to był taki ryk, jak jeszcze ten drugi nie był wyciągnięty.
Ty nie masz? A mam chłopczyc.
Przykręcamy kierownicę. Wiciowi damy troszkę niżej, mimo wszystko mierzyliśmy przed chwilką Wicia. W instrukcji jest napisane, że to jest w ogóle sprzęt od sześciu lat.
A ja mam cztery lata.
Nie przyznawaj się. Nie no, Julcio normalnie zasiada, jeździ, ale, ale z Wiciem mogą być delikatne problemy, ale jako że firma napisała do mnie, czy przetestujemy te
On już wsiada.
O, brudne!
sprzęty. Julek, teraz jesteś czoperzystą, to będziesz smarem ubrudzony i w ogóle będzie wszystko, wiesz. No i tak się dogadaliśmy, że oni powiedzieli, okej, wyślemy ci dwa, e, więc dwa będziemy testować.
Ja, ja jedzie.
Patrzcie, Witka.
Zaraz ci tą kierownicę domierzymy, żebyś miał idealnie. Nie, całkiem wykonanie jest fajne. Ja się cieszę z tych chińskich sprzętów, że one są z roku na rok coraz lepsze, że można tak powiedzieć, że kiedyś to się tak mówiło, o, że chińskie coś tam badziew, nie? A teraz te, te sprzęty naprawdę są dobrej jakości. Oni się, te Chińczyki już przykładają do tej swojej roboty. Yy, no i, i fajnie to wygląda, no kurczę, naprawdę nie ma tutaj elementu, który byś popatrzył, ale mówił, ale, ale badziew, nie?
Trzymaj, tata, trzymaj.
Jest... Trzymam.
Ja to wszystko do
Czekaj, to już tak, tak niziutko będziesz miał.
Witek już nie chce zejść.
Witek już nie chce zejść, Witek już powiedział, że zostaje na dłużej, nie?
Oczywiście, co już jest na motorze?
Rabul z psiego patrolu.
Czy on będzie przez to szybciej jeździł?
Będzie.
Ale oni mają życie, co?
Macie życie, chłopaczki?
Tak, mamy e, picie.
Picie? Ej, ten jest z podświetleniem w ogóle.
No jest, tamten też miał.
A gdzie?
Tamten też świecił?
Tak, na niebiesko.
Trzymaj, trzymaj, jedziemy. Nie pali ogień.
Czekaj.
Jedziemy.
No i moi drodzy, złożyliśmy, czekamy aż ta smutna pogoda za naszym oknem przejdzie sobie w zapomnienie, żebyśmy mogli te sprzęty pójść przetestować, bo pada po pierwsze, a nie tyle zabawa jest w tym, żeby y, złożyć, a żeby pojeździć.
Pada cały czas.
I poplamiłem swój nowy dresik, zobaczcie, wyjąłem specjalnie pod to nagranie swój nowy dresik Sinsaya i wysmarowałem go smarowidłem. A taki ładny był, elegancki, amerykański.
Bajki, bajki.
Idziemy jeździć, idziemy jeździć.
Popatrz, jakie
O, jakie masz fajne buty nowe z klocków Lego.
Lego.
Wiciu zasnął, akurat ma teraz drzemkę i się delikatnie przejaśniło. Jako że jest chwila, chwila przejaśnienia, to odpalamy maszynę i jedziemy jeździć przez chwilkę. Julo już gotowy. <laughs> Jakbyś miał taką motorynkę pony, ale śmiesznie to wygląda, co?
Mogę jechać?
Co jest?
No dawaj, gaz. Tutaj masz, za wolno było, teraz na największym speedzie, dawaj.
Tata, jesteśmy tam. O, tam, tam.
Cały czas, cały czas. Dawaj.
Żebyśmy mogli sprzętem w twoim garażu trzymać.
On jest...
Na pewno zapytacie, ile te motorki kosztują. Tutaj cena jest akurat zależna od aktualnych promocji. Wtedy, kiedy nagrywam ten film, to jest cena tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, bo jest jakaś super promocja.
Jesteśmy.
Jeszcze przez kilka dni, czy minut, czy godzin.
Jeszcze no dawaj.
Mniej więcej cena to jest też na stronie tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale przez ostatnie kilka dni też była cena tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc trzeba sobie po prostu wejść na stronę, która jest w opisie, troszkę więcej poczytać, tam też dokładny opis tych motorków, trzy różne kolory.
A.
No i najlepiej powiedzmy wyszukać idealnej promocji dla siebie. Tak jak mówię, aktualnie jest minus pięćset złotych, ale to, to jest w momencie, kiedy ten film nagrywam, więc nie mam żadnego kuponu, kodu rabatowego na ten motorek, ale po prostu go pokazaliśmy wam, więc jak macie ochotę sprawić przyjemność swoim dzieciakom i zrobić taką niespodziankę, no to polecamy, no bo fajna zajawka.
Dawaj i trzy, cztery, gaz.
Starczy, bo, bo jak spaliłeś, to jaka ciepła. Zobacz.
Trochę gumę podniło.
O.
Już. Razem!
A gdzie...
Razem!
A Julek razem?
Kiedy stawiamy garaż?
Garaż drugi, no lada dzień, lada, lada moment by się przydał.